Koty zawsze lądują na czterech łapach. To mit. Choć mają odruch spadochronowy, nie zawsze unikają kontuzji. A co z tym, że są bezduszne? W rzeczywistości potrafią być bardzo towarzyskie i przywiązane do swoich opiekunów. Mówi się też, że koty nie potrafią się uczyć. To nieprawda! Są bystre i mogą nauczyć się sztuczek, tak jak psy. Karmienie ich tylko suchą karmą to nie wystarczy! Potrzebują zróżnicowanej diety, by uniknąć problemów zdrowotnych. A mit, że wszystkie koty boją się wody. Niektóre wręcz ją uwielbiają. Koty mają 9 żyć. To tylko powiedzenie. Są narażone na urazy i choroby jak każde inne zwierzę. I wreszcie, nie zawsze są terytorialne. Wiele z nich potrafi żyć w zgodzie z innymi zwierzętami. Koty to fascynujące stworzenia, które zasługują na nasze zrozumienie.